W układzie współrzędnych dane są punkty A o współrzędnych A i 6 oraz B o współrzędnych 7 i B. Środkiem odcinka AB jest punkt M równy 3, 4. Wynika stąd, że i współczynniki A i B są odpowiednio ileś tam równe. Jak zrobić to zadanie? Skorzystać po prostu ze wzoru na środek odcinka AB. Współrzędne środka odcinka jakiegoś tam dowolnego AB, ja to narysuję jakkolwiek, tutaj będzie jakiś punkt A, tutaj będzie jakiś punkt B i tutaj będzie ten punkt M, który jest środkiem tego odcinka. I współrzędne tego punktu M wyliczymy bardzo prosto. Współrzędną x-ową tego punktu M wyliczymy, dodając współrzędne x-owe punktu A i punktu B i dzieląc przez 2, czyli robimy taką średnią arytmetyczną. I dokładnie tak samo zrobimy ze współrzędną y-ową punktu M. Wyliczamy go jako YA dodać YB i podzielone przez 2. Czyli wystarczy podstawić to do wzoru i zadanie samo praktycznie się rozwiąże. Bo teraz musimy zerknąć na nasze oznaczenia. XM to jest u nas 3, to jest współrzędna x-owa punktu M, równa się. Współrzędna x-owa punktu A to jest po prostu ten mały symbolek A i współrzędna x-owa punktu B to jest 7, czyli mamy A plus 7 podzielone przez 2. Jak chcemy wyliczyć współczynnik A, mnożymy razy 2 obustronnie, 6 równa się A plus 7, odejmujemy siódemkę obustronnie, wychodzi, że A jest równe minus 1. Czyli w zasadzie już teraz możemy zaznaczyć odpowiedź B, ale dla świętego spokoju sprawdźmy jeszcze współrzędną y-ową. Podstawiamy identycznie, czyli współrzędna y-owa z punktu M z tego środka odcinka to będzie czwórka, równa się y-owa współrzędna punktu A to będzie 6, dodać y-owa współrzędna z punktu B to będzie właśnie to B. I dzielimy wszystko przez 2, więc znowu mnożę obustronnie razy 2, żeby się pozbyć mianownika. 4 razy 2 to 8, z prawej strony 6 dodać b i odejmuję obustronnie szóstkę, wychodzi mi, że b jest równe 8 minus 6, czyli 2. I faktycznie wyszło tyle, ile miało być, a równe minus 1, b równe 2 i zadanie rozwiązane.